Chciałbym zacząć od listu do Rzymian. Jest to list Pawła do wiernych w Rzymie. Zacznijmy od przeczytania rozdziału jedenastego, wersetu pierwszego. Pytam więc, czy Bóg odrzucił swój lud? Izrael? To jest pytanie. Odrzucił Bóg swój lud Izrael? Nie daj Boże. Ja bowiem też jestem Izraelitą z potomstwa Abrahama, z plemienia Beniamina. Jest to to samo plemię, z którego pochodził prorok, prorok Jeremiasz. Pochodził on z ziemi Anatota, z plemienia Beniamina. Ale wróćmy do pytania. Bóg odrzucił Izrael? Nie, oczywiście nie. Też jestem Izraelitą, mówi Paweł, potomkiem Abrahama. Paweł mówi, że jest potomkiem Abrahama z plemienia Beniamina. Ja bowiem też jestem Izraelitą, potomkiem Abrahama. Bóg nie odrzucił swego ludu, który przedtem znał. To Bóg zainspirował Dawida do napisania, co następuje. Dał poznać swe drogi Mojżeszowi, a synom Izraela swoje dzieła. Izrael mógł zobaczyć jego dzieła, jego czyny, ale to Mojżeszowi osobiście pokazał swoje drogi. I czytamy, że Wszechmogący podzielił narody, podzielił narody pod wieżą Babel według liczby synów Izraela. A miało upłynąć jeszcze wiele pokoleń do ich narodzin. Ale w swojej nieskończonej wiedzy Bóg Wszechmogący wybrał lud, lud wywodzący się od Abrahama, Izaaka i Jakuba, Jakuba, którego imię zmienione zostało na Izrael i miał on dwanaścioro dzieci, i to ci potomkowie wyszli z Egiptu wraz z wielkim tłumem, wielką rzeszą pogan, rzeszą mieszaną, która opuściła Egipt i została ochrzczona w Morzu Czerwonym, a potem przez siedem tygodni wędrowali na górę Synaj, gdzie Wszechmogący wygłosił im swoje przykazania. Wygłosił im swoje przykazania z płonącej góry w dniu, który miał zostać później nazwany Dniem Święta Tygodni, Szawuot. Przez siedem szabatów wędrowali na górę Synaj, a potem Wszechmogący w obecności całego ludu na oczach wszystkich wypowiedział swoje przykazania. I właśnie w tej chwili Wszechmogący uświęca swój lud i mówi im: jeśli będziecie przestrzegać moich przykazań, będziecie dla mnie królestwem kapłanów. Będziecie moją szczególną własnością.
Będę się wami opiekował i nikt nie będzie mógł was dotknąć, jeśli będziecie przestrzegać moich przykazań. I wtedy zaoferowano im pierwsze przymierze. To pierwsze przymierze zostało przyjęte, a potem Wszechmogący wypowiedział swoje przykazania i następnie Mojżesz wspiął się na górę, otrzymał instrukcję, zszedł i zapisał je w zwoju i pokropił krwią byków zwój, ludzi, ołtarz i ogłosił, to jest przymierze krwi z ludem. To jest pakt krwi z ludem. Z ludem, który Bóg już znał, ludem, którego wybrał. Ludem, którego wybrał wcześniej, dzieląc narody według synów Izraela, którzy jeszcze się nie narodzili. Więc tego ludu wybranego wcześniej Bóg nie odrzucił, nie zapomniał o nich, nie wykluczył ich, nie daj Boże. Ale niestety tego się uczy w chrześcijańskich kręgach religijnych, w popularnych kościołach. Bóg odrzucił Izrael, Bóg się ich pozbył i wszystkie obietnice Izraela są zniesione i nie są prawomocne dla nich, ale wszystkie one są dostępne i osiągalne dla pogan, którzy nawet nie przestrzegają Tory. Na to mówię ja. Nie daj Boże. Paweł mówi dalej. W wersecie jedenastym. Pytam więc, czy się potknęli, aby upaść? Nie daj Boże. Ale raczej przez ich upadek czy wykroczenie. Bo pamiętajmy, że to potknięcie jest z powodu kamienia węgielnego. Ten kamień węgielny, który został położony, na którym potykają się ludzie, a tym kamieniem węgielnym jest Mesjasz. I Izrael potknął się o ten kamień węgielny, ten kamień węgielny, który, jak zrozumieliśmy, jest synem Dawida. Mesjasz, który wiemy, że będzie panował nad całą ziemią żelazną laską, będzie królował z absolutną sprawiedliwością i cały świat będzie się rozkoszował poznaniem Boga. Ale było również prorokowane przez Dawida i proroków, że ten syn Dawida, ten Mesjasz, będzie również cierpiącym sługą. Będzie jak baranek na rzeź prowadzony i jak owca przed tymi, którzy ją strzygą, zamilknie, będzie on zapłatą, przebłaganiem za nasze grzechy, za złamanie paktu na Synaju. Ale nie mogliśmy tego zrozumieć. Izrael nie zrozumiał tego i niestety poganie też tego nie, rozumie, nie rozumieją. Wielu z nich do dziś tego nie rozumie. Że obiecano Izraelowi Mesjasza, który będzie królował z tronu Dawida nad całą ziemią.
Ale niestety potknęliśmy się o to, bo on nie przyszedł za pierwszym razem, aby panować. Jako Mesjasz, który będzie panował nad ziemią żelazną laską. Przyszedł pierwszy raz, jako, jak Mojżesz prorokował i obiecał jako prorok. I przyszedł jako prorok, który miał powstać, który miał powstać spośród ludu i miał on być prorokiem. Tym prorokiem, którego każdy człowiek musi słuchać i być mu posłusznym, ponieważ nie będzie mówił swoich słów, ale tylko słowa Wszechmogącego. On miał znać Wszechmogącego twarzą w twarz, tak jak Mojżesz znał go twarzą w twarz. Ten prorok nigdy nie będzie mówił z własnej woli. Miał mówić, ma mówić tylko to, co każe mu ojciec, a od ludu wymagane będzie, by go szema, słuchać i być mu posłusznym. I po tym, jak Mojżesz wypowiedział to proroctwo, widzimy, że kiedy przyszedł Jeszua, dokładnie przestrzegał on Bożego prawa. Po pierwsze, niech nikt nie dodaje i nie usuwa nic z przykazań, które zostały nam dane na górze Synaj przez Mojżesza, bo to są przykazania Wszechmogącego. Nikt nie ma prawa dodawać ani usuwa, usuwać, ponieważ dodawanie i usuwanie niszczy Torę, niszczy Słowo Boże. I to, co pozostaje, to tylko religia stworzona przez ludzi. Jeszua powiedział, że nie przyszedł zniszczyć Tory, Tory i proroków. Przyszedł wypełnić wszystko, co zostało o nim napisane w Torze i prorokach. Wszystko, co zostało napisane. Przybył po raz pierwszy jako cierpiący sługa, ale oni się nad nim potknęli. Ale to nie koniec. Pytam więc, czy się potknęli, aby upaść? Nie daj Boże. Ale raczej przez ich potknięcie zbawienie doszło do pogan, aby wzbudzić w nich zawiść, aby sprowokować Izrael do zawiści. I o to chodzi w tej serii. Bo z pewnością ja zostałem sprowokowany do zawiści. Zostałem sprowokowany, by zaciekle bronić tych pism. Tych pism, które zostały napisane przez Hebrajczyków i zostały napisane dla Izraelitów. W rzeczywistości Nowy Testament został napisany przez apostołów żydowskich, którzy wyruszyli i przekazali dobrą nowinę pogańskiemu światu. Bez Boga i bez nadziei. Tym, którzy byli zagubieni, oddzieleni od przykazań Bożych, oddzieleni od obywatelstwa Izraela, bez nadziei i bez Boga na świecie. Ale niestety, kiedy przyszło do nich słowo, zaczęli mieszać je z pogańskim kultem Boga Słońce, zaczęli mieszać je ze swoją kulturą. I w ostateczności mamy wynik tego, o czym mówił Jeszua.
Nie przyszedłem zniszczyć Tory i proroków. Przyszedłem je wypełnić. Ani jedna jota, ani jedna kreska, ani samogłoska, ani spółgłoska nie przeminie z Tory, aż wszystko się wypełni. Słyszałem, jak poganie nauczają, że wszystko się spełniło. Trzeba być w całkowitej nieznajomości Pisma, aby coś takiego zadeklarować. Trzeba być w całkowitej ignorancji na temat tego, co jest napisane w Torze i prorokach, żeby zadeklarować, że wszystko się spełniło, bo wszystko jeszcze się nie spełniło. Jeszua przyszedł i wypełnił szczegóły dotyczące świąt wiosennych, ale nie wypełnił świąt jesiennych Pana. Nie wypełnił jeszcze tych rzeczy, o których mówi Księga Objawienia. Kiedy przejmuje władzę, rządzi światem, a szatana wkłada w łańcuchy i zamyka go na tysiąc lat. Kiedy wylewa naczynia swego gniewu na ziemię i zrównuje góry, zrównuje miasta, aby przygotować ziemię na jego powrót i jego panowanie przez tysiąc lat. Tak deklarują prorocy. To się jeszcze nie stało. Ale jednak to się kiedyś stanie. Wróćmy do wersetu jedenastego. Czy się potknęli, aby upaść? Nie daj Boże, ale raczej przez ich upadek, przez ich wykroczenia, oni ze względu na trudności i potknięcia się o kamień węgielny, który został umieszczony przed nimi, zbawienie, świętość doszło, doszły do pogan, aby wzbudzić u Żydów zawiść, aby sprowokować Izrael do zawiści, mówiąc dokładnie, nie tylko Żydów, ale cały Izrael. I tego rozróżnienia należy dokonywać poprawnie, bo inaczej się pogubimy. Nie wszyscy Izraelici są Żydami, ale wszyscy Żydzi są Izraelem. A przynajmniej powinni być. Są tacy, którzy mówią, że są Żydami, ale nie są nawet Izraelem. Jak czytamy w Księdze Objawienia, mówią, że są Żydami, mówią, że są Żydami, ale nie są Izraelem. Nie przestrzegają przykazań Bożych, nie zachowują wiary Abrahama. Może są z krwi, może ich rodowód jest żydowski, ale to nic nie znaczy.